Otwierasz?
Może później.
Otwieraj! Czekaniem kwoty nie zmniejszysz. Myślałeś, że wszystkim wzrośnie, a tobie nie?
Przecież wymieniłem piec.
Ale to nie rozwiązuje twoich problemów. I to wszystko? Nie możesz już dłużej czekać.
A co innego mam zrobić?
Może jeszcze włóż mu czapkę.
To może fotowoltaika.
Dobrze wiesz, że ona nie zmniejszy kosztów ogrzewania, a to boli najbardziej. Termomodernizacja.
Żeby to było takie proste.
Teraz jest, bo możesz otrzymać i wsparcie, i dofinansowanie. Nie wiesz, co będzie później. Adam!
Wiem przecież! Musimy koniecznie ocieplić nasz dom.
Tak jest, tato!
Nie czekaj do następnej zimy. Ocieplenie domu wełną skalną ROCKWOOL to najlepszy sposób na zmniejszenie rachunków za ogrzewanie. Już teraz wejdź na rockwool.pl i dowiedz się, jak otrzymać dofinansowanie. Wybierz mądrze. ROCKWOOL.